Przyjechałam do Krynicy na zawody narciarskie Pucharu. No, mam nadzieję, że wejdę do tej pierwszej szóstki.
No i jest minus 12 stopni, więc trochę zimno. Jak wieje wiatr, to zależy. Znaczy czasem przeszkadza, a czasem nie i też zależy komu.
Mroźno, będzie top. I tutaj wziąć górkę, żeby tam nie spać przed metą, bo wszystko, co wypracujecie, potem niepotrzebnie można stracić.
Sądzę, że jest to bardzo ciekawy gigant, bardzo podkręcone skręty, więc trzeba wcześnie robić każdy skręt i mocno docisnąć narty.
Trasa fantastyczna, ustawienie bardzo dobrze, rytmiczne, prawy, lewy skręt, dokładne dociążenie, odciążenie, praca od pierwszej do ostatniej bramki. Nie można sobie przespać tego giganta, trzeba przepracować cały odcinek.
No my przyjechaliśmy z Poznania, także kawał drogi. Przyjechaliśmy troszkę pokibicować i kibicujemy całej naszej ekipie.
Teraz będzie jechał młodzik, młodziczka.
Mam numer 1 i nie jestem z tego zachwycona, ponieważ nie lubię jeździć pierwsza. Wolę tę taką dziesiątkę, piętnastkę, bo już mam mniej więcej wiem, jak to wygląda na czasie, czy są jakieś przeszkody, czy nie, ale no nie narzekam. Zawsze lepsze to niż ostatnie.
Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound.
Zimno, ale walczymy dzielnie i dzieciaki też dzielnie walczą.
Będzie no jak, wygramy!
Hitting that stuff till you hearing that sound.
Dobrze, w miarę dobrze. Lekkie zachwiania były, ale dojechany najważniejsze.
To na ostatniej ściance tutaj tam trochę spóźniłem i przez to straciłem do pierwszego pół sekundy.
To miałem bardzo dobry przejazd, mało zachwiań.
Bardzo mi miło, mam miejsce pierwsze, drugie, no to co chcesz. Mam czterech zawodników, wolałbym pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Jeden wypadł, jednemu się przekroczył czas startu, nauczkę mamy wszyscy. Paskudne, byłby ósmy. Także ja jestem bardzo dumny, bardzo zadowolony, włożyliśmy dużo pracy i dużo te chłopaki włożyły serca w to, co robią, no i mamy to. Super.
Już jesteśmy po zawodach młodzika i młodziczki, teraz przed nami junior młodszy. Dzieciaki tu w Krynicy w tych zawodach slalomu giganta walczą o kwalifikacje do międzynarodowych zawodów w Ratna, Życzki oraz do Alpe Cimbra, czyli zawodów w Folgarii, można powiedzieć mistrzostw świata dzieci, które będą rozgrywać się początkiem lutego. Więc jest o co walczyć, trzymamy kciuki i oby wszyscy zdrowi w mecie skończyli.
No ja tak mam nadzieję na dziesiątkę albo szóstkę.
No plan, żeby jak najlepiej pojechać, trasa dopisuje.
Słoneczko świeci, baron dobry.
Dobrze, dobrze mi poszło, trochę jeszcze były małe błędy, ale generalnie dobrze. Widzimy się w drugim przejeździe.
No, po pierwszym przejeździe jestem zadowolony. 8. plac. Teraz na drugim będę atakował szóstkę. No i trzeba zrobić po prostu robotę.
Trasa spoko, warunki też dobre w miarę. A nie, bardzo fajnie mi się jechało. Pierwszy gigant sezonu. Udało mi się zwyciężyć dzisiaj. Naprawdę jestem zadowolona.
Mega szczęśliwy, mega szczęśliwy. Trzecie zawody, trzecie zwycięstwo w ramach Pucharu Polski i oby tak dalej.
Lekki stres, trzeba utrzymać pozycję, ale pozytywny stres, pozytywny stres.
Poprawiłem się w drugim przejeździe, jestem zadowolony. Miałem sporo problemów, ale cieszę się z wyniku. Udało mi się wygrać dzisiejszy gigant.
Prawdziwa zima na Jaworzynie Krynickiej. Tym samym otwarte są no niemal wszystkie trasy narciarskie, a jest ich tutaj prawie 15 km. Mamy trasy zarówno dla mistrza, jak i dla amatora, czyli każdy może znaleźć coś dla siebie. Na tych trasach dla profesjonalistów już w lutym odbędzie się Puchar Świata w snowboardzie, na co serdecznie zapraszamy i liczymy na to, że goście, jak i turyści, jak i narciarze licznie przyjadą i będą obserwować sportowe zmagania.
Dzisiaj drugi dzień zawodów w Krynicy, świetna pogoda, nowe zawody. To, co było wczoraj, wymazujemy, nowe wyniki. Myślę, że będzie dobrze.
Każdy zawodnik potrzebuje mieć numer startowy i właśnie dlatego tutaj przed zawodami rozdajemy numery. Zawodników mamy sporo, ale dajemy radę, tak żeby wszyscy na czas mieli numery i nam ładnie wystartowali.
No, ustawiamy na 24 metry i zakręty będą. Może być paru niezadowolonych, ale robię swoje. Odległość od tyczki do tyczki 24 metry, podkręcenie według mojego uznania, ale to jest slalom, który pozwala wygrać zawodnikom, którzy potrafią skręcać. To im trochę puszczę, trochę litości na ostatnich czterech bramkach, bo chodzi na wprost.
Staramy się ustawiać zgodnie z terenem, tak? Czyli jakby to jest czynnik najważniejszy, najistotniejszy, który musimy uwzględnić, tak żeby ta trasa nawiązywała do terenu. No i skręty były rytmiczne i pełne.
Pogoda dzisiaj rewelacyjna, pomimo że większy mróz, ale nie ma takiego wiatru, więc w słoneczku powinny być super zawody.
All in or nothing, go hard or go home.
Było fajnie, jestem zadowolona z siebie. Dobrze, warunki są bardzo dobre.
Zajęłam dzisiaj pierwsze miejsce, po raz pierwszy w tym sezonie. Jestem z siebie bardzo dumna, myślę, że ten przejazd był niesamowicie dobry.
Najlepsza, po pierwsze miejsce.
Cały gigant jest męczący. Długo, prawie minuta. Też trasa była wymagająca, ciężkie ustawienie.
Pierwsze i drugie miejsce. Dzisiaj drugie miejsce zająłem, pierwsze moje podium w Pucharze Polski.
Po pięknym występie młodzików i młodziczek przechodzimy na start juniorek i juniorów.
Twardo, gigant na skręcanie i trzeba jechać, co się potrafi.
Dawaj, Zuzka, mocno, mocno jedź!
Ogień, Mary, pchaj mocno!
Git, dziewczyny, brawo, gratuluję, piona.
Uwaga, podaję ważny komunikat.
Zapraszamy Was serdecznie na nasze konto na Instagramie Ski Kasztany.
Polchikas, bójcie się!
Troszkę większe odległości są, więc musimy troszkę mniej, więcej czasu będzie i trzeba to wykorzystać na mocniejsze dociśnięcie i szybsze wyjście ze skrętu.
No, mam nadzieję, że skoczymy na podium, tak jak wczoraj, że będzie lepszy przejazd, bo pierwszy znowu średnio się udał, ale mam nadzieję, że będzie dużo lepiej.
Dałem z siebie wszystko następnym razem, tylko po zwycięstwo. Wczoraj też udało mi się wygrać, dzisiaj tak samo. Z dzisiejszych przejazdów jestem dużo bardziej zadowolony niż wczoraj.
Poniedziałku i pierwsze miejsce Natasza Kamińska. I dziękujemy.
Franciszek więc pierwsze.